A co to się stało? Kurde, odpadło znowu. Tu ten plastik został w środku. Tutaj wyszedł. Muszę to przykleić. Nie chcę się kolejnego szukać tego boczku, tego tyłu fotela. Wezmę to po prostu przykleję. Kupiłem sobie taki klej dwuskładnikowy, ponoć mocny, do zderzaków i tak dalej. I przede wszystkim do BMW. Wiedzą, do czego robić klej. A tak poza tym nie może się obyć bez żadnych napraw. I oczywiście samochód mi, jak stoi do słońca, nie chce odpalić później. Stał pół godziny, teraz może do słońca. I o co chodzi?
Za miliony niezbyt zamydlony
I pewnie jak na złość odpali. Kurde, no wiedziałem. Ale jak dłużej do słońca postoi, to kręci, kręci i odpalić nie może. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, trzeba to skleić. To ma być w miarę czyste, wolne od takich luźnych kawałków. Tutaj są takie elemenciki ostre. Mają być tak właśnie wyprostowane, żeby tam weszły do środka. W te dziury, co tam jeszcze zostały. No i co? Nałożę klej. Nałożę klej i to po prostu przykleję. Śmierdzi rybą. Tuńczykiem z puszki.
To nieważne, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, bo to jest od środka, tego nie widać. Jak nie wyjdzie, to po prostu całe kupię nowe i tyle. Ale wali rybą. Masakra. Zaraz trzeba mocno to przycisnąć. Bo to się gorąco robi. Niech wyschnie. No, wygląda, że chyciło. No nic, to już skleiłem. Wygląda jak wygląda. Nieważne, to mam całe za darmo, bo gość to pourywał. Teraz trzeba tam nakierować. To musi wejść tutaj na takie zaczepy, tak samo tu z tej strony. Oczywiście jedną ręką. No. Weszło, weszło. I teraz tu. Tylko wpyknąć do środka. Widać? O. No i co, naprawione. To nie jest moja sprawka akurat. W ogóle nie jest to ładne, ale ważne, że kieszonki nie są pourywane, no i się teraz trzyma.
250 metrów.
Kurde, już jesteśmy zmęczeni. Nawet nie zaczęliśmy jeszcze nic robić. Jazda, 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 jazda! No skoro jesteśmy w połowie, to jest jakieś 125 metrów. Tak wysoko jeszcze nie byłem.
Masakra, mamy przypał. Ktoś przyjechał. Właśnie jadę za radiowozem. A, szkoda gadać.